Cześć, siemanko, witajcie na kolejnym vlogu na kanale Agro Zakrzewscy. Jak dzisiaj sami widzicie, testujemy ciągnik, mianowicie John Deere siedem R. Jest to model dokładny siedem R trzysta pięćdziesiąt. Jest to ciągnik o pojemności silnika dziewięć litrów oraz mocy trzystu pięćdziesięciu koni mocy znamionowej. Jest on na silniku John Deere'a i mianowicie właśnie go testujemy dzisiaj z Terralandem. Jest to Terraland yy, o szerokości roboczej trzech metrów, który ma siedem łap. No i w obecnej chwili zagłębiliśmy go na czterdzieści centymetrów. To jak widać, yy, jedziemy dziewięć i pół kilometra na godzinę z yy, obrotami tysiąc osiemset trzydzieści. No i tak powoli już uprawiamy. Już tutaj w sumie tą działkę kończę. No jest dosyć w sumie długa, a, a wąska. Aczkolwiek yy, fajnie się to robi. Naprawdę ciągnik jest bardzo komfortowy. Zwłaszcza tutaj, e, jeśli chodzi o przekładnię AutoPower wraz z joystickiem Command Pro. E, tutaj ten joystick naprawdę robi fajną robotę. Możemy tutaj sobie właśnie, e, co chcemy dosłownie pi-, przypisać, tak jak ja tutaj załóżmy pod dwunastkę przypisałem sobie funkcję autotracka. Po prostu wjeżdżam w ścieżkę, naciskam i on sam mi wjeżdża. Tutaj troszkę bardziej mokro, dzisiaj takie ekstremalne warunki. Wczoraj trochę właśnie deszczu dopadało. Aczkolwiek właśnie ciągnik przyjechał, także trzeba go przetestować. Się nawet w tych ekstremalnych warunkach, takie jak są tutaj. Trochę mokro i widać gubi trakcję. Yy, tutaj możemy zobaczyć nawet yy, pościsk kół dobiega do trzydziestu dwóch procent. No także jest, jest sporo akurat w tym miejscu. To jest taki, jest taki dołek właśnie, w którym jest mokro.
No ale śmiało i, i wyjedzie, tak? I jedziemy dalej. Już tu tam na górce powinno być sucho, tak samo z tamtej strony. No i właśnie nie wiem, czy, czy mówiłem, czy nie. Mamy tutaj do czynienia z ciągnikiem, który jest bardzo bogato wyposażony. Na przykład tu możemy zobaczyć, mamy takie dostępne funkcje jak, jak masaż. Tu możemy go sobie tutaj włączyć, wentylację oraz podgrzewanie fotela. Tu możemy sobie właśnie te boczki napompować albo spuścić powietrze. Cały fotel jest w elektryce. Ten fotel akurat jest to fotel Active Seat dwa, czyli fotel z elektrycznym tłumieniem drgań. Warto też wspomnieć o, o, obci- o obciążeniu jego. Jego obciążenie jest to ez balast. Kto właśnie nie wie, jest to dwie i pół tony pod ciągnikiem, który jest idealnie moim zdaniem rozłożona masa. Tutaj mamy właśnie takie funkcje, jak na przykład podniesienie tego i zablokowany teraz właśnie mamy. I mamy pod, spo-, pod spodem, pod sobą dwie i pół tony, dokładnie tak yy, pod kabiną rozłożone. Możemy to dosłownie bez wysiadania z kabiny odpiąć lub podpiąć. Yy, później może właśnie wam, yy, wam nagram, jak to wygląda, lub wrzucę jakąś może nawet teraz właśnie wstawkę, jak to wygląda oraz jak to się prezentuje. Tutaj ręcznie ominiemy trochę tu tej studnię. No i dalej go wpuścimy w autotraka, w dwunastkę właśnie klikam, bo tak mam zaprogramowane. I ciągnik automatycznie wjeżdża ścieżkę i sam prowadzi. To tak jak mówiłem właśnie już wcześniej, tu możemy wszystkie funkcje sobie podpisać, czy to pod ten joystick, czy na przykład pod ten. Taki sam właśnie mam w dwieście piętnaście, no i też to się fajnie sprawdza, że można sobie poprzypisywać różne. No i skrzynia AutoPower ogólnie, moim zdaniem na pewno w transport idealnie się spisuje. Co do uprawy, jest na pewno wygodna. Nie ma tutaj e, zmiany biegów oczywiście, bo to jest skrzynia bezstopniowa, taka jak w Fendzie Vario. E, też nie czuć tutaj żadnych przełożeń, ani tym podobnych niechcianych dźwięków. Tutaj właśnie fajne jest, że kierownicę w ogóle mamy tutaj teraz, nie tak jak w John Deere'ach serii szóstej, że tutaj mamy kierownicę do przodu. Mamy też tutaj takie fajne podpórki na nogi, że operator miał komfortowo, możemy sobie właśnie usiąść. Mamy idealnie zapewnioną widoczność, czy to tutaj na panel właśnie prędkości, czy to tutaj na, na to, co się dzieje z tyłu za maszyną. Nie musimy tak nadwyrężać szyi, żeby patrzeć się, jak to wygląda z tyłu. Tutaj macie też efekt po Terralandzie, jak to wygląda.
Moim zdaniem efekt bardzo zadowalający. Terralanda użytkujemy piąty sezon i jak na razie jesteśmy z niego bardzo zadowoleni. Tutaj też co właśnie jest fajne, że jak odwracamy się tak, to tutaj cały podłokietnik odchodzi nam. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać, ale zobaczcie, tutaj fotel skręca dalej, a tu ładnie odchodzi. Puścimy sobie kierownicę, żeby zawrócić. No i po dojeżdżaniu tak naprawdę do granicy możemy, możemy zwolnić sobie joystickiem, tutaj wcisnąć przycisk i bez odrywania nawet, yy, tutaj zmieniłem już kierunek jazdy, teraz dajemy do tyłu. I bez odrywania tak naprawdę nóg i bez dotykania tych pedałów hamulca czy gazu możemy, możemy śmiało po prostu zmienić kierunek jazdy czy zatrzymać ciągnik. Jego maska jest dosyć szeroka, tak się zwąsk-, wąska i rozchodzi. Dokładnie Massey poszedł, poszedł z designem w tą stronę. Też osiem czy siedem S jest właśnie w takiej, w takiej masce. Tu sobie opuszczamy, wpuszczamy autotraka, wrzucamy tempomat i on jedzie automatycznie sobie sam. Tutaj moim zdaniem no, nowy ciągnik bez G P S-u. G P S to już jest podstawa w nowych ciągnikach. Już jak człowiek popracuje na przykład tak jak u nas w dwieście piętnaście czy sto osiemdziesiąt pięć, popracuje z G P S-em, to tak naprawdę no prace takie uprawowe bez G P S-u to już jest w ogóle no inna sprawa, tak? Tutaj akurat go mamy, ten model testowy jest na podstawowym sygnale, na, na S F jeden, ale moim zdaniem pod uprawę akurat taki sygnał S F jeden wystarcza. Tutaj jak sami widzicie, ciągnik odbiega tutaj do pięciu centymetrów max, ale to bardziej przez to, że, że pościsk kół jest jego większy i temu gubi. Ogólnie jedziemy teraz tysiąc siedemset pięćdziesiąt obrotów, dziewięć i pół kilometra na godzinę. No i ciągnik sobie pomyka do przodu. Jeśli chodzi o komfort pracy, naprawdę komfort pracy w tym ciągniku jest na bardzo wysokim poziomie. Jest naprawdę mega wygodnie. Zresztą kto pracował na, na fotelu Active Seat, yy, dwójce, także moim zdaniem ten wie, jak naprawdę wygląda komfort teraz w nowych ciągnikach. Yy, jedyny minus moim zdaniem, że no w serii szóstej, yy, nie da się ta-, wybrać takiego fotela. Jest to fotel tylko dla serii siódmych oraz ósmych.
I odnośnie właśnie jeszcze ciągnika. Szkoda, że właśnie nie, nie trafił do nas ciągnik na wyświetlaczu pięć G. Jak właśnie już niektórzy może wiedzą, może nie, do John Deere'ów właśnie wchodzą nowe wyświetlacze. Yy, jest to wyświetlacz bodajże o przekątnej dwanaście i pół cala. Jest to już nie jest ten sam. Tu jest yy, wyświetlacz czwartej generacji, cztery sześćset bodajże. A w nowych już, yy, przy zamówieniu nowego już wchodzą właśnie wyświetlacze pięć G, dwanaście i pół cala. Moim zdaniem naprawdę fajnie to wygląda. Z tego co słyszałem, wchodzi też wraz z nimi od razu nowy procesor, który przyspiesza jakby wszystkie funkcje i ładowanie. No a wiadomo, yy, większy wyświetlacz, możemy więcej właśnie zmieścić rzeczy, które chcemy podglądać. I wraz z nowym wyświetlaczem wchodzi też nowa rozdzielczość w wyświetlaczu. Od razu właśnie jest to zauważalne dla oka. Naprawdę fajnie to wygląda, z tego co widziałem na, na filmikach. Yy, niedługo pojawi się też yy, prawdopodobnie film yy, z Hanoweru, yy, gdzie po prostu wyjeżdżam na wystawę yy, w Hanowerze w Niemczech, a na wystawę Agrotechnika. Się wszystko ładnie podniosło. Sobie jedziemy do tyłu. Tutaj zmieniamy, pojadę teraz właśnie tam. Tam mam jeszcze jeden H przejazd mi został. Myślę, niedługo wam też nagram właśnie jak, jak podczepię naszego Fendta dziewięć trzy sześć do Terralanda. Pojedziemy właśnie na, na działkę, będziemy robić. Porównywalna bardzo moc, bo tutaj mamy trzysta pięćdziesiąt koni, w Fendzie mamy trzysta sześćdziesiąt. Yy, także myślę, porównamy sobie to, jaki będzie test uciągu, można powiedzieć nawet. I zobaczymy, zobaczymy jak się będzie sprawdzał. Tutaj jakiś kamień był, widać podskoczyło właśnie. I też będziemy robić na, na czterdzieści centymetrów. Zobaczymy, jak będzie się, się Fendt przy tym spisywał. No, myślę, będę kończył powoli już tego vloga. Myślę, że to w sumie dosyć długi będzie tak odcinek. Mam nadzieję, że wam się, wam się spodobał. Napiszecie jakiś ciekawy komentarz oraz zostawicie łapkę w górę oraz subskrypcję. Tymczasem ja was pozdrawiam i, i widzimy się w następnym odcinku.